Cześć widzowie! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, co to jest plecak Scratch. Jak zapewne wiecie, plecak służy do przenoszenia przedmiotów do szkoły, na jakieś wycieczki i tego typu rzeczy. A w Scratchu służy on do przenoszenia skryptów, duszków, kostiumów lub bloków do innych projektów. Ale żeby Wam to działało, musicie być zalogowani. Czyli uruchommy sobie poprzedni projekt, wczorajszy, poruszanie duszka. Może pamiętacie z poprzedniego filmu, to mówiłem Wam, że wykorzystuje się te dwa sposoby poruszania duszka w wielu innych projektach, głównie grach, ale nie tylko. I teraz dla przykładu, jak już sobie weszliśmy w ten projekt, to gdzie jest w ogóle ten plecak? Plecak to jest tutaj na dole, wpiszę plecak i kliknijcie w niego sobie. Jak wcześniej z niego nie korzystaliście, to napiszę wam plecak jest pusty, ale wystarczy sobie przeciągnąć na przykład skrypt tutaj i chwilę się załaduje, zależy od waszego internetu. No to już widzimy tutaj skrypt, ale na przykład też możemy sobie weźmy sobie jakiegoś duszka, też możecie sobie przeciągnąć duszka, tylko no po co przeciągnąć duszka? No właśnie po to, że jak na przykład sobie stworzycie jakiegoś, nie wiem, coś randomowego sobie. Coś takiego. To też sobie możemy przeciągnąć, ale możecie sobie przeciągnąć też kostiumy. Również bloki. No dobra, ale bloki są takie same w każdym projekcie. No właśnie nie do końca, bo możecie sobie tworzyć własne bloki w zakładce moje bloki, utwórz blok i no nie wiem, i tu sobie coś zaznaczycie. No i czasami one są naprawdę duże. No właśnie możecie sobie przeciągać z różnych projektów do innych i teraz właśnie Wam to pokażę. Dobra, trochę już sobie tu poprzeciągaliśmy. Jak chcecie usuwać, to prawy przycisk myszy i usuń. Ja na razie nie będę. I pamiętajcie, żeby zawsze zapisywać albo tworzyć kopie zapasowe, a przy okazji pokażę, jak się to robi. Plik i zapis teraz, zapis jako kopię, wczytaj ze swojego komputera, zapis na swoim komputerze, to tak przy okazji. I scratch i jesteśmy na stronie głównej. Stwórz, dajmy.
I teraz rozwijmy sobie plecak i mamy na przykład skrypt. I teraz nam się porusza, ale bez tej animacji chodzenia. Tak, mamy duszka, ale jak na przykład damy sobie kostiumy, to możemy przeciągnąć sobie kostium kota. No i też oczywiście ten blok. Nie zauważyłem, że można przenosić coś jeszcze oprócz bloków, kostiumów, duszków i skryptów. Jak tak, to możecie mnie poinformować w komentarzu. Jeśli film Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Napiszcie również, co chcecie, żeby pojawiło się w następnych poradnikach ze Scratchem. Na pewno to wezmę pod uwagę. A więc to już by było na tyle w tym filmie. To cześć!